Słyszałem, czy też gdzieś czytałem taką historię o młodym inżynierze, który został postawiony w roli kierownika na wielkiej budowie. Po krótkim czasie okazało się, iż błędy i niedopatrzenia z jego strony są tak znaczne, że grozi mu sąd i wieloletnie więzienie. Na początku młody człowiek wpadł w rozpacz. Po kilku dniach jednak usiadł spokojnie nad kartką papieru i zaczął wypisywać sobie wszystkie sprawy do załatwienia oraz obmyślać ich metody realizacji. Skończyło się to kilkoma patentami i inwestycją oddaną pod klucz przed terminem. Czasami bywa, że jesteśmy bardzo samotni. W żadne środowisko nie możemy się wpasować. Stanowimy pośmiewisko i obiekt drwin. Czy mamy z tego powodu cierpieć i rozczulać się nad sobą? A może zastanowić się nad swoimi zdolnościami i zacząć je rozwijać? Tajemnica tkwi w tym, że to nie my mamy się dopasować do jakiejś społeczności, ale kiedy będziemy nad sobą pracować, to wokół nas zaczną gromadzić się ludzie, którzy będą chcieli nas poznać. Jeśli mamy świadomość, że źle się dzieje w naszym życiu, to najwyższy czas, by usiąść i zastanowić się nad sobą oraz swoją dalszą drogą. Niestety, w przeważającej części przypadków sięga się po butelkę z alkoholem.